Nazywam się Monika Martyn i w Piszu robię pierniki pod pseudonimem Matka Polka Piernicząca, które wszystkim bardzo smakują. Wszystkich zapraszam serdecznie do wspierania piernikarni. Pomaga mi w tym mąż, gdyby nie on, niczego bym nie zrobiła, bo dwójka dzieci jednak nie pozwala na taki szaleńczy pęd. Także otwieramy razem piernikarnię. Ja jestem osobą odpowiedzialną za nasz wygląd, za media, za wszelkiego rodzaju plakaty, loga, grafiki, ale bez niego nie zrobiłabym niczego. Umowy, rachunki, jakieś projekty, remont. To ja mogę tylko wspierać patrząc. <laughs> Kiedyś obejrzałam w pytaniu na śniadanie jakąś panią, która w programie 50+ otworzyła własny biznes, robiła pierniki. Pomyślałam sobie, że to jest dobre dla osób 50+. I tak zostało, że tak gdzieś one mi chodziły po głowie, ale ja jestem za młoda, żeby robić <laughs> pierniki, to było takie głupie przekonanie. Ale one ciągle gdzieś tam mi siedziały w głowie i jak przyszła taka potrzeba, że były problemy finansowe, no a ja siedziałam akurat na macierzyńskim, bo nasza młodsza córka miała 3 miesiące, pomagała mi moja mama wtedy. Siedziałam i robiłam z moją starszą córką pierniki na choinkę pierwszy raz, tak żeby cała choinka była oblepiona. No i potem sobie pomyślałam, czemu nie? Mąż mnie namówił, no spróbuj zrobić chatkę z piernika. Ja mówię, nie dam rady. Kiedyś robiłam, poparzyłam się, bo to było karmelem. No ale się okazało, że można też na zimno lukrem. Poszłam w miasto z pierwszą chatką na plac Daszyńskiego, przestraszona, że po prostu mnie wszyscy nie zaakceptują, a się okazało, że bardzo się podobało. No i tak na każde święto okazało się, że piernik rozbudza wyobraźnię każdego, kto się z nim spotyka. No i tak jest piernik. O.